Yo, siemano wam wszystkim, tutaj Hantaa i chciałbym, żebyście zaczęli się bać. A tak serio, to mam dla was potrójny odcinek specjalny, czyli tak naprawdę 3 odcinki. Nieważne. Jest to specjal z okazji tej, iż dostałem partnera w pewnej firmie na YouTubie, dzięki czemu mogę umieszczać reklamy na moich filmikach. No i wiecie, na jakiej zasadzie to działa, mam nadzieję. Rozumiecie mnie, prawda? Tak. Więc to też reklamy pojawiają się na wszystkich moich filmach. I teraz mam nadzieję, już załapaliście klimat. Nie? Nieważne. W każdym razie 3 odcinki specjalne, a co to będzie? Cóż, z okazji tego, że robię coś specjalnego, będzie to także Survivor Horror, czy jak to tam nazwać, a mianowicie SCP, wszystkie 3 SCP. SCP-087, 087B i Containment Breach. Z tego co wiem, wszystkie te SCP możecie zobaczyć na kanale Gimpera oraz na kanale T-Volta pojawiło się SCP-087B. A zainteresowanie moje tym by się wywiązało. Chyba u Wązia kiedyś zobaczyłem, Wązia, Wązaja, zobaczyłem kiedyś jedno z tych SCP zaprezentowanych, a że ja uwielbiam takie klimaty, no to chciałem właśnie nagrać i w tej formie, którą teraz właśnie prezentuję, to znaczy z kamerką. Pożyczyłem sobie aparat od T-Volta. Tutaj będzie stał aparat. Mam nadzieję, że nie będę napierdzielał wszystkim, bo ten aparat spadnie gdzieś tam mi z tyłu, więc lepiej, żeby on tu stał, jak stoi. Okej. Nie nic, za chwilę przejdziemy do innej formy. Ja będę gdzieś tam w okienku z tej czy z tej strony, nieważne, gdzieś tam na dole w okienku będę, a będziecie widzieli grę. A tak w ogóle tutaj, o, nie wiem, czy to widzicie, tu jest mikrofon, taka jest moja konstrukcja mikrofonowa. Nie widzicie napisu. O, piękny napis. Pij piwo, będziesz wielki. Dostałem to od swojej siostry na 18. No, tak więc tak wygląda. A tak wygląda mikrofon. Nie, źle to zrobiłem. Tak raczej, o. <laughs> Mikrofon. No i właśnie taką konstrukcję tu mam i muszę mówić tak do mikrofonu, żebyście mnie dobrze słyszeli. Także ja się tu będę wyginał i gimnastykował. Mam nadzieję, że wszystko będzie mnie wspaniale widać. No to co? Zaczynamy, tak? <laughs> Okej. Włączyłem w tym momencie SCP-087. Demoniczna łódka i ogólnie demoniczne wybrzeże. Tak, no ja nie pamiętam, żebym mieszkał w takim domu. Jest dosyć ciekawie. Znaczy ogólnie gra opiera się na klatce schodowej, więc gdziekolwiek próba pójścia na przykład w tą stronę oznacza po prostu wbicie się w niewidzialną ścianę. Podejdziemy sobie jeszcze tu, bo tu coś ciekawego widać, ale no, w tej grze o, mogę skakać, mogę kucać. Tu jest jakaś twarz. Butelka whisky. No i tyle. Tak więc weźmy, otwórzmy te drzwi w końcu i wejdźmy. Mnie też przeraża. South 4, 9, R14, Boże, nawet mi się pieprzy. Teraz jak otworzyć te drzwi? Jakimś... A, prawym, okej. O, jest światło. Tego nie otworzymy, tego też nie, więc musimy iść tutaj do tego szybu. Rozumiem, jakieś takie zagadki, tak? O, tu jest jakiś panel. Dobra, otworzyło się coś tam. Tu nic nie możemy otworzyć. Dobra, na razie są tylko jakieś tam pierdóły. Nic ze specjalnego się tu nie dzieje. Grafika po prostu powala. No i kolejne drzwi. Stairway. Nie ma dźwięku. Nie wiem, co się stało. O fuck. Aha, okej. To dlatego nie było dźwięku. Z tą muzyką czułem się bezpieczniej, no ale dobra. Umiem odpalić stoper. Dobra, teraz odpaliłem dopiero. O, dobra. Uff, idźmy w dół. Aha. To jest na tej zasadzie. Czemu nie ma żadnej muzyki? Ja nie wiem, czy bardziej przerażające było z muzyką, czy bez muzyki. Wolałbym mieć tą muzykę przy sobie. Nie, nic nie słyszę. Nie wiem, o co chodzi. O! Nie mogę się wrócić. Zablokowane piętro. Jak już zej... O kurwa. O fuck. Coś idzie. A tu nic nie widać absolutnie. Trzecie.
Mogę się wrócić jeszcze na pół piętro, na drugie i do góry już nie. Wow. Czytałem troszeczkę o tym i tu jest tak, że jeżeli zejdzie się poniżej siódmego, znaczy tu jest, jak to jest opisane, że poniżej siódmego piętra, jak się zejdzie, to traci się wszelaką... Jezus, nie ma tej muzyki dalej. Słyszę jakieś kapanie przed chwilą. Dalej słychać kapanie. Jeżeli zejdzie się coraz mocniejsze coraz bardziej kapie. Jeżeli zejdzie się poniżej siódmego piętra, to urywa się kontakt radiowy z taką osobą i z poniżej siódmego piętra nikt już na górę nie wrócił. I kapie. Kapie coraz bardziej. Ale naszym zadaniem jest zejść na dół. Znaczy no, taki symulator schodzenia po schodach, tak? <laughs> Siódme. Jeżeli zejdę tam, to już nie wyjdę. Znaczy przynajmniej tak jest zapisane. Kurwa, gdzieś z góry to kapie. Dobra, trzeba być twardym. Ósme. Spróbuję się teraz wrócić. Śmiesznie, tam niewidzialną ścianę walnęli na drugim, tak żeby nie można już było wyjść do góry. Nie wiem, o co chodzi. Aha, tu jest woda, tak? To jakby kapało tu, a teraz kapie gdzie indziej? Bo kapało głośniej, teraz kapie dużo ciszej. Gdzieś tam z góry gdzieś kapało. Dziewiąte piętro. Na razie jest ogólnie chilloutowo. Możemy nawet przyspieszyć i nie wiem, po co tu jest w ogóle skakanie i kucanie i takie tego typu rzeczy, skoro i tak tu się nie da nic zrobić. Nie wiem, po co w tej grze skakanie, tutaj się nie skacze w ogóle. A czy tutaj nie jest to potrzebne do niczego? O kurwa, słyszę kroki. Dobra. No dobra, nic nie ma. Tutaj ogólnie jest pusto. 13. No, pechowe. <laughs> Jak miło. Jak się zesram ze strachu, to przepraszam. Nie no, ogólnie spoko. Ogólnie ta wersja jest bardziej uboga od wersji B, w którą będę grał za moment. Jak tylko skończę tą. 16. Ej, no kurczę, tak dosyć szybko się tutaj schodzi, nic więcej tu nie ma. Psiem będą jakieś creepy soundy, ale...
O. Muzyka się włączyła od 17 piętra. Ciekawe. Nie wiem, czy to był jakiś bug wcześniej, czy tak faktycznie ma być, czy to jest jakoś losowo. Nie wiem, może się coś wcześniej spieprzyło, że nic tu nie było. W sensie muzyki żadnej nie było. 20 piętro. No dobra, no faktycznie jest to wersja bardziej uboga. Ech, teraz nie wiem, czy się odwracać, czy nie. Ale nic za mną nie ma. Jezus, jeszcze mi na Skype'ie pisze Bartek w tym momencie. Nie. Nie pisz do mnie, błagam. Tylko bardziej przeraża. Przepraszam was, ale po prostu zapomniałem o tym. No, teraz zielona maść była już pomarańczowa, czerwona, była niebieska, teraz jest zielona. Wyłączę tego Skype'a później. No, generalnie jedyne co tu jest do roboty, to tak wciskam W tym palcem środkowym, ewentualnie A tutaj palcem serdecznym i tylko myszką obracam w prawo. <laughs> Okej. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Okej, obróciłem się, nic się nie stało. Oczywiście dźwięki, które słyszymy, słychać je tak, jakby były za nami. <laughs> Nie, tam nic nie ma. Drzwi mam zamknięte, zlokowane kocem, więc nikt tu nie będzie wchodził. O, cegły są. A ja nic nie mogę zrobić. Po prostu grafika w tej grze powala. Ktoś to zrobił, nie wiem w czym napisał, w C++ chyba. Dobra, znowu nie ma. O, krew. Znaczy to ma imitować krew, znowu nie ma. Dobra, jest muzyka z powrotem. Dobra. Ta. Ha, ha, ha. Myślę, że czymś takim mnie przestraszysz? Byłem na to przygotowany, że takie rzeczy mogą się tu dziać. O kurwa, wyrwa w ścianie. Oj, to teraz nie wiem, co zrobić. Na 30 jest wyrwa w ścianie i to gówno pewnie stąd przyjdzie. <laughs> Nie, to gówno chyba siedzi na dole. A teraz będę musiał się oglądać za siebie. Plecami do ściany.
O kurwa. Dziwne są takie przeskoki, bo tak nagle coś mrugnęło, nagle zrobiły się jakieś białe paski i coś się pozmieniało, muzyka się włączyła i nie wiem, czy to jest faktycznie takie zaplanowane w grze, czy... Słyszałem jakiś krok, drugi teraz. I trzeci. I czwarty. I piąty. Chyba to coś schodzi za mną. Teoretycznie tą grę da się wygrać. Ale nikt nie wie jak. Znaczy te gry, w sensie... O kurwa. <gasps> O fuck. O fuck. Every coś tam, nie wiem, co on powiedział. <laughs> Oh shit. Oh shit. Dobra. Jedyne, co mnie w tym może momencie uratować, to spokój i to, że za mną w pokoju nic nie ma. <laughs> Krzyk dziecka. O kurwa. O shit, czarno. O kurwa, tam była jakaś maska czy coś. O fuck. Teraz się boję odwrócić. A za mną podąża taki kompletny mrok, że obrócenie się nic mi nie pomoże nawet. Nic za sobą nie zobaczę. O, czuję ten klimat. Fuck. Shit. XD. No, <laughs> fajnie, co to ma być? XD. O, tu jest jakiś panel, ale też nic na nim nie możemy zrobić. 43. piętro. Oh. 44. Lubię 44, w sensie tą liczbę. Cały czas taki rytm się wybija. Bardziej zacznę zaraz tańczyć. Autentycznie. 47. O, znowu coś się szykuje. Nie, to ja, przepraszam was. 49. Ręka krwi. Znaczy krew, plama krwi w kształcie ręki. Jezus. Nie. Biegnę coraz szybciej na dół, znaczy nie mogę coraz szybciej, ale po prostu schodzę coraz szybciej na dół, bo chcę to skończyć, bo się boję. Nie no, spokojnie. Ale ten po prostu dźwięk w uszach, który mam słuchawek, jest strasznie przeszkadza.
Ale i tak masz coś takiego, że coraz bardziej chcesz zejść na dół. Coraz szybciej chcesz biec, bo uciekasz, nawet nie wiesz, przed czym uciekasz, nie wiesz, czy tam na dole będzie wyjście, ale po prostu uciekasz, bo masz wrażenie, że to coś cię może gonić, chociaż w sumie to bardziej... Fu, fu, to bardziej... Nie mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć, o fuck. O fuck, run away. Fuck, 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 fuck. Nie! O Jezu. Fuck, shit. Based on story of SCP-087. The end. O, aż mi zimno jest po rękach. Wow. Zaczyna telefon tylko. Uff. No i co? I to jest koniec? Miałem uciekać i nie wiem w sumie, co się stało w tym momencie. Koniec. New game. Uff. Może nie powinienem się obracać, ale nie mogłem się ruszyć. Nie mogłem się ruszyć, naprawdę nie wiem, co tu powinienem zrobić. Czy tutaj nie da się tego przejść? Bo tu powinno się de facto nie, żeby nie spojrzeć na tą postać, ale jak wiesz, że ona tam jest, to od niej uciekasz. Ale nie jestem pewien, czy w tej grze da się tak zrobić. Dobra. To nic, to jest koniec pierwszej części. No, powiem wam, ciekawy klimat, a wziąłem tą grę, bo mi się wydaje, że to jest najmniej straszna. Kolejne dwie będą bardziej straszne. Uff, pójdę po herbatę i będę nagrywał dalej. <laughs> Okej, to w tym momencie kończę nagrywanie. Także do zobaczenia do następnego filmiku. Nara.